Dwór zwany Zamkiem w Bobowej został wzniesiony w siedemnastym wieku. Obiekt gruntownie przebudowano w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, a zamek w Bobowej stanowił siedzibę kolejnych właścicieli tej miejscowości. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku należał do rodziny Długoszowskich, między innymi do adiutanta marszałka Józefa Piłsudskiego oraz Bolesława Wieniawy Długoszowskiego, który wychowywał się w Bobowej. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku Piłsudski odwiedził Bobową, gdzie był gościem Długoszowskich. W tym roku wypadła setna rocznica tego szczególnego przyjazdu, w związku z którą w Bobowej zorganizowano uroczystość upamiętniającą wizytę Józefa Piłsudskiego. Uroczysta msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Bobowej, koncelebrowana pod przewodnictwem księdza biskupa Andrzeja Jeża, rozpoczęła tą szczególną uroczystość. Po mszy każdy mógł zobaczyć inscenizację przyjazdu marszałka Józefa Piłsudskiego w asyście banderii konnej do dworu swego adiutanta Bolesława Wieniawy Długoszowskiego. Ulice Bobowej przepełnione były lekcją pięknej historii odbywającej się w plenerze. W roli Wieniawy wystąpił Bogusław Linda, który nie ukrywał wielkiego sentymentu względem historii i potrzeby nauki patriotyzmu.
Ja kocham te tereny. To jest tereny, wiesz, pierwszych oddziałów polskich, nie? Pierwszych legionów. A, a poza tym są piękne. Poza tym są Łemkowie, którzy tutaj żyją, których ko- kocham i uwielbiam i których pozdrawiam. Poza tym są cmentarze z pierwszej wojny światowej, których jest tutaj dużo i które są pięknie robione przez, nie wiem czy wiesz, że cmentarze były robione przez taki pułk, który był złożony z aktorów, e, malarzy, komediantów generalnie.
Wacław Ligenza, burmistrz Bobowej, podkreślił fakt, że naród, który nie szanuje swej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości.
Wybitnych żołnierzy, wybitne osobowości należy w jakiś sposób docenić, tym bardziej jak oni są związani tu z naszą lokalną społecznością, z naszym miastem, z naszą gminą. Tak w przypadku generała Wieniawy Długoszowskiego, który wiemy był wybitną postacią nie tylko jako żołnierz, adiutant marszałka Józefa Piłsudskiego, ale oprócz tego był przecież dyplomatą, był lekarzem, był pisarzem, poetą. To niezwykle uzdolniony człowiek, a wychowywał się w tym budynku, w tym obiekcie, tutaj gdzie mieści się teraz Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia. I mm, okoliczność druga, bardzo ważna, to setna rocznica pobytu właśnie marszałka Józefa Piłsudskiego u rodziny Długoszowskich. Więc to był też taka, taka kwestia inspirująca nas do tego, żeby właśnie w tą setną rocznicę powstał ten, myślę, piękny pomnik, może skromny, ale piękny, wszystkim się podoba i żebyśmy po prostu młodym naszym tutaj pokoleniom mogli też, nowym, młodym pokoleniom przekazywali tą ważną wiedzę historyczną o naszych rodowitych Bobowianach i tych osobach, z którymi współpracowali, którzy odnosili tak ogromny sukces i zasłużyli się bardzo Polsce.
Takie wspomnienia bardzo ważne.
Historia jest naszym wielkim wspomnieniem i przeżyciem. Młode pokolenie po, powinno brać y, przykład, udział w tym, co jednak kiedyś było.
Takie historyczne.
Było wielkim sercem i doświadczeniem wszystkich, wszystkich Polaków przede wszystkim.
Pani mówi, że to ważne, że to związane z naszą historią, że to, że to istotne.
Tak, tak, tak jak my właśnie bierzemy udział, to mamy zaszczyt.
Bobowa była na pewno dumna i była dumna z przyjazdu tak wielkiego gościa, jak był właśnie Piłsudski.
Podczas całego wydarzenia nie zabrakło wizyty szczególnych gości, w tym parlamentarzystów, przedstawicieli władz lokalnych i samorządowych, duchownych i ludzi zasłużonych dla miasta Bobowa. Ci nie ukrywali słów uznania dla potrzeby i organizacji całego przedsięwzięcia.
Wydaje mi się, że takie uroczystości jak dzisiaj tutaj w Bobowej są bardzo, bardzo ważne. To jest jakaś cegiełka do upamiętnienia, ale i też nauki historii. Taka żywa inscenizacja, ta pamięć, ta uroczystość. Myślę, że zaskutkuje nie tylko wśród nas tutaj w tym momencie obecnych, ale tym, którzy nawet zobaczą ten przekaz, że może sięgną do jakiejś książki historycznej, może zapytają rodziców, co to tak naprawdę się wtedy działo, kto to był Wieniawa Długoszowski, a czemu o Piłsudskim się tak mówi. Myślę, że dzisiaj pamięć wielkim Polakom musimy przywrócić.
Uwagę zwróciła również musztra paradna i koncert Orkiestry Reprezentacyjnej Straży Granicznej oraz Orkiestry Dętej z Siedlisk. Było patriotycznie i zarazem muzycznie. Dodatkowymi atrakcjami przygotowanymi dla mieszkańców była kuchnia polowa, stoiska gastronomiczne oraz wiele atrakcji dla dzieci. Ciekawostką jest to, że podczas całego wydarzenia miał miejsce pobór do legionów, który zakończony był uzyskaniem książeczki wojskowej. Mieszkańcy nie ukrywali słów podziwu względem organizacji całej uroczystości.
Uważam, że to jest bardzo dobra inicjatywa tutaj i możemy się jakoś tak kulturalnie rozwinąć, dowiedzieć, co, dowiedzieć się, co się działo w historii, jakie zasługi ma tutaj Bolesław Wieniawa-Długoszowski, no i Józef Piłsudski dla, nas, dla naszego narodu.
Czyli piękna, bogata lekcja historii w plenerze.
Tak, oczywiście.
Dowiedzieliśmy się historię. Występ orkiestry jest wspaniały. Muzyka elegancka, ludzi dużo, pogoda dopisała.
Wydarzenie Piłsudski i Wieniawa, wielcy Polacy w służbie Ojczyzny, zostało objęte honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy.
Lato już, maki znów zakwitły, by z nami w drogę iść. Nocka już, może nam się przyśnią dziewczyny z tamtych dni. Przyjdą jeszcze długie noce, przyjdą jeszcze nowe dni, a żołnierze spod biało-czerwonej będą śpiewać do marszu jak dziś. Gdy śpiewa wojsko, nie czekaj siostro, kwiaty daj, serce daj, póki czas. Gdy idzie wojsko, nie czekaj siostro, kwiaty daj, serce daj, póki czas.